Kurde, ile luda weszło.
Siema.
Słyszałem, że w pierdol chcesz obskoczyć, frajerze.
No.
Frajer cię zrobił i obrobił.
Co to za jest świat główna świat?
Mi tu pogłoski doszły, że wyzywasz mnie, frajerze, rudy.
A co mnie to obchodzi?
Akurat Rudy to streamuje.
Mogę cię wyzywać w każdej chwili, jeżeli masz z tym jakiś problem, no to to twój problem, nie? I co dalej?
Ale czy ja coś o sobie mówiłem? Zacznijmy od tego.
Jak masz jakiś problem, to przyjeżdżaj jutro na Wrocław Główny o 12, to się ponapierdalamy.
A, bo powiedziałeś, że cię wyzywam. <laughs>
Dobra, dzwonię tylko do kolegów z Łaszczowa i zobaczymy.
Jak ty kolegów nie masz, to do kogo ty chcesz dzwonić?
A my się w ogóle znamy? Skąd wiesz, że nie mam kolegów?
No bo wiem.
Nawet ci się nie przedstawiłem.
Słychać, przecież siedzisz na Discordzie u jakiegoś streamera minecraftowego z 50 osobami.
I atencję szukasz, zjebie jebany.
Zamknij pizdę, frajerze rudy.
Pizda to cię robiła. A, no i właśnie, wypadł.
Nie, dwie.
<laughs> Porozmawiane.
Co, już się spłakałeś, że mnie wyrzucasz?
Kto cię wyrzucił?
No nie wiem, ktoś mnie wyrzucił.
Nie no, to musisz coś kliknąć, mi z klika zawalić. Myślałem, że uciekłeś właśnie.
To się spłakał.
Co? Jeszcze raz, bo se plenisz strasznie. Wyjmij to z buzi, co tam masz i mów od początku.
Po chuju.
<laughs> Nie no.
Nie no, napisał mi ogólnie Rexonik, że ten, nie wiem. Bo ja też ogólnie streamuję,
Ja...
To kurwa, jak on do ciebie napisał, to po chuj się do mnie prujesz.
że...
<laughs>
Ale czy ja się do ciebie pruję?
Tak kurwa prujesz się do mnie.
Łepek. Zluzuj majty, bo ci żyłka pęknie. <laughs>
Ja pierdolę, ale toksik się zrobiła atmosfera.
Dobra, czekajcie, czekajcie, bo tutaj gramy w grę i trochę przeszkadzacie, jakbyście nie zauważyli.
No dobra, to ja lecę.